Są miejsca na świecie, gdzie za skoki base są bardzo duże kary. Na przykład Stany Zjednoczone. Tak, skoki tam są nielegalne. Możesz jako 18-letnia osoba mieć w domu karabin maszynowy, a nie możesz iść w górę oddać skoku spadochronowego. A jeszcze inaczej jest chociażby w Wietnamie, gdzie za skok można trafić do więzienia. I są miejsca na świecie, gdzie jest to w pełni legalne i mile widziane, na przykład Brento we Włoszech, Verdon we Francji, czy Lauterbrunnen w Szwajcarii, gdzie właśnie się wybrałem i skąd zrobiłem dla Was relację. Zapraszam do oglądania. Oczywiście to nie jest tak, że jeśli skoki są legalne w jakimś konkretnym miejscu, to w całym kraju możemy wchodzić gdzie chcemy i skakać. Te legalne miejsca są konkretnie wyznaczone i mają swoje zasady funkcjonowania. W Szwajcarii istnieje instytucja SBA, która zajmuje się koordynacją skoków i zajmuje się również bezpieczeństwem. Mają oni swoje biuro, do którego przed skokiem musimy zadzwonić, poinformować o tym, w którym miejscu jesteśmy, na którym exicie, czyli miejscu do skoków stoimy i musimy zapytać o pozwolenie. Oni wówczas weryfikują, czy na przykład nie będzie tam za chwilę leciał śmigłowiec i czy nie stwarzamy zagrożenia.
I'm on the nose 3, ready to jump. Can I go now? Perfect, thank you.
Chcąc skakać w Szwajcarii, musimy również każdego roku uiścić opłatę za tak zwaną kartę lądowania. Opłata ta idzie dla właścicieli ziemi, na której lądujemy i co roku zbiera się tam dość duża suma, dlatego że do Szwajcarii zjeżdżają się ludzie z całego świata, żeby skakać w tym raju dla skoczków. Także my jesteśmy jako skoczkowie zadowoleni, bo mamy wspaniałe miejsce do skoków, gdzie możemy skakać bezpiecznie. Mamy instytucję, która nad tym czuwa. Mieszkańcy są zadowoleni, bo za nasze skoki mają dodatkowe wynagrodzenie. I turyści są zadowoleni, bo widzą coś wyjątkowego. Bardzo często przelatujemy tam nad ich głowami, co jest dodatkową atrakcją.
Mira amor, mira amor.
Tak, jest to niecodzienny widok i robi wrażenie. Ja również, kiedy byłem na swoim pierwszym szkoleniu base i zobaczyłem na żywo, jak ludzie spadają z takich niewielkich wysokości, otwierają spadochrony kilkadziesiąt metrów nad naszą głową, to na mnie również robiło wrażenie. Pomimo że istniałem w tym świecie skoków spadochronowych, a co dopiero jeśli mówimy o osobach, które w życiu na przykład nie były na żadnej strefie spadochronowej i widzą coś takiego. Jest to fajne przeżycie również dla tych, którzy nie skaczą. Na wyjazd pojechałem zrobić kilka rzeczy. Odpocząć, zrobić fun jumpa, który chodził mi od dłuższego czasu po głowie.
Zrobić kilka fajnych tracków. Track to jest taki skok, w którym przyjmiemy pozycję, dzięki której nie spadamy w dół, tylko przemieszczamy się bardziej do przodu. I pojechałem przetestować również większy kombinezon do latania, dzięki któremu właśnie mogę jeszcze dalej lecieć do przodu. O tym, w czym dokładnie latamy, jakie są różnice, opowiadam w osobnym odcinku, do którego macie link w opisie. Do Szwajcarii poleciałem samolotem ze względu na to, że miałem tylko 4 dni wolnego. Niestety miałem duże problemy z lotem.
Witam, nowy dzień z Lauterbrunnen. Kolejny dzień okazał się bezproblemowy. Tak chciałbym Wam powiedzieć, ale niestety było inaczej.
Ale ten wjazd był taki dobry, że szkoda teraz czasu na to, żeby opowiadać o tym nieudanym locie. Ważne, że wszystko się udało. Po pojawieniu się na miejscu oczywiście widok, który zapiera dech w piersiach.
Generalnie to miejsce jest po prostu jak raj. Nie tylko dla skoczków base, ale ogólnie jest tu tak przepięknie. Tak wyglądają miasteczka w Lauterbrunnen. Po przyjeździe pierwsze co robimy, to kupujemy bilet, który upoważnia nas do podróżowania wszelkimi kolejkami na miejscu. Taki tam widoczek z pociągu.
Lauterbrunnen nazywane jest jako jedno z najpiękniejszych miejsc w Szwajcarii, chociaż pięknych miejsc w tym kraju nie brakuje. Powietrze jest czyste, wszystko jest zadbane i spójne ze sobą. Cokolwiek ma tam się wybudować, musi być wybudowane według odgórnie założonych norm. Brakuje mi trochę tego w Polsce, gdzie tradycja na przykład gór w Zakopanem gdzieś zanika pośród jakiejś przeszklonej galerii chociażby na środku Krupówek, która tam kompletnie nie pasuje, czy wszędzie wiszących reklam przy drogach, które zasłaniają nam piękne widoki gór.
Co ciekawe, w sezonie bardzo ciężko tutaj znaleźć miejsca do spania. Nie ma ich praktycznie w ogóle, jeśli się nie zrobi ich z kilkutygodniowym wyprzedzeniem. I pomimo ogromnego potencjału, rząd tutejszy nie wydaje pozwoleń na to, żeby cokolwiek tu wybudować. Przez ostatnie 10 lat powstały tu tylko bodajże dwa budynki.
Oni bardzo pielęgnują, żeby to miejsce było i pozostało wyjątkowe. Dlatego mogą chociażby robić kosmiczne ceny za wszystko, a ludzie i tak z przyjemnością tam jeżdżą.
Nie jest tutaj najtaniej na świecie. Corner, miejsce, gdzie jest bar i układalnia dla skoczków.
Wracając do skoków. Zrobiłem kilka skoków, a na jednym z poranków zastała nas mgła. Dosłownie gdy już byliśmy na exit poincie, gdy już mieliśmy założone kombinezony, gdy zgłosiliśmy skok przez telefon i otrzymaliśmy zgodę, dosłownie w 2-3 sekundy nadeszła ogromna chmura, która zasłoniła nam kompletnie wszystko i nic nie widzieliśmy i musieliśmy godzinę poczekać, aż ta chmura przejdzie.
Czekamy.
Gdy pojawiła się szansa na skok, być może jedyna w przeciągu najbliższych 2 godzin, to musimy czekać, bo startuje śmigłowiec.
Ogólnie w tym miejscu jest tak, że prognozy często się sprawdzają, ale nie zawsze. Bywa tak, że widzimy na prognozie, że pogoda będzie przez cały dzień średnia i nie poskaczemy, a w rzeczywistości można przez cały dzień skakać, bo chmury gdzieś tam się zatrzymują na jakiejś skale i nie przechodzą dalej. Podobnie jest z wiatrem. Nie zawsze to się sprawdza, natomiast mamy wiele punktów odniesienia. Na przykład wodospad. Obserwując spadającą wodę, widzimy, czy ona leci sobie spokojnie i opada na dół, czy na przykład gdzieś wodospad kończy się kilkadziesiąt metrów nad ziemią, bo te cząsteczki wody są gdzieś wydmuchiwane w bok i wtedy decydujemy, czy jest on na tyle silny, że możemy skoczyć, czy raczej powinniśmy zrobić sobie przerwę. Najpierw zrobiłem kilka skoków na rozgrzewkę w zwykłym tracksuicie. Później udało mi się zrobić fun jumpa, na którego czaiłem się od dłuższego czasu. Oddałem podobny skok w Norwegii, jednak tam było trochę inaczej. Jest to inne miejsce, znacznie wyższe i trochę bardziej przypominające skydiving, ze względu na to, że tam możemy robić naprawdę dużo rzeczy i jesteśmy daleko od ziemi, od skał, natomiast w Lauterbrunnen jest troszkę inaczej.
Zresztą nie chodzi tu nawet o kwestię bezpieczeństwa, po prostu skok w każdym nowym miejscu daje inne emocje.
No i miałem lekki stresik, natomiast żebyście zdawali sobie sprawę. Na moim kanale widzicie dużo akrobacji podczas skoków. Jakieś salta i właśnie takie śruby chociażby, którą zrobiłem tutaj. To nie jest tak, że wpadłem na pomysł stojąc na exicie, że dobra, zrobię salto i wcześniej go nigdy nie robiłem. To jest tak, że te wszystkie rzeczy, które robię w powietrzu, najpierw robię na parku trampolin i powtarzam to setki razy i dopiero kiedy czuję się bardzo pewnie, przenoszę to na skoki base. To nie jest tak, że robimy takie różne akrobacje i robimy to na zasadzie uda się albo się nie uda, tylko jest to poprzedzone jakimś tam wieloletnim przygotowaniem. I mówię to jako ciekawostkę, że to nie jest tak, że my przy każdym skoku ryzykujemy życiem, tylko da się to ryzyko zminimalizować, pomimo że coś wygląda na bardzo niebezpieczne. Nadszedł dzień testu nowego kombinezonu.
Nastał czas testu nowego tracksuita. Zaraz go podpinam i lecimy na pierwszy skok. Trzymajcie kciuki.
Wygląda na to, że gotowe. Ogólnie chodzi w tym o to, żeby taśmy piersiowa, żeby była jakby na zewnątrz, taśmy udowe, żeby były w środku. Wtedy mamy tak zapięty spadochron na pleckach. Tu oczywiście później to wszystko zapinamy. Tak to wygląda. Z tego, jak dokładnie, jakie w ogóle są rodzaje takich kombinezonów, jak się je zapina, jakie są różnice, opowiem w innym materiale. Jeśli on już powstał, to macie link w komentarzu, a jeśli nie, to pojawi się niebawem.
Pierwszy skok był bardzo stresujący i dużym takim marginesem bezpieczeństwa dla mnie jest to, że w tym kombinezonie mam wolne ręce. Tak jak wingsuity mają tutaj materiał, który powoduje, że ciężko jest dać ręce do góry, tak tutaj w tym kombinezonie jest to nadal możliwe. I wiedziałem, że mogę przejść do pozycji płaskiej, takiej bezpiecznej dla mnie, gdzie otworzę w taki tradycyjny sposób spadochron, jak w mniejszych tracksuitach. Natomiast samo wybicie, wiecie, skacząc z samolotu nie możemy tego przetestować, tu musimy po prostu zrobić ten krok. Jak zrobimy ten pierwszy skok, to wiemy, nad czym pracować.
3, 2, 1, go!
Przy pierwszym skoku wpadłem w takie małe, może nie turbulencje, ale takie bujnięcia. To działa na podobnej zasadzie, jak jedziemy samochodem i wyjedziemy za jakiegoś ekranu, gdzie trochę bujnie nam samochód w powietrzu. Nasze ciało zachowuje się bardzo podobnie, gdzie dostajemy jakiś podmuch wiatru i lekko nami tutaj bujnie. Przy pierwszym skoku bardzo szybko przeszedłem do pozycji płaskiej, otworzyłem spadochron, ale wszystko było bezpieczne i to była dla mnie najważniejsza informacja. Natomiast cały czas czułem, że coś robię nie tak z wybiciem.
Odezwałem się w tej sprawie do Maćka Kozerskiego, który jest dużo, dużo bardziej doświadczonym skoczkiem, lata w wingsuitach w górach i nie tylko ma ogromną wiedzę, ale chętnie się z nią ze mną podzielił. Zobaczył moje materiały wideo i dał mi masę wskazówek, dzięki którym każdy kolejny skok wyglądał o niebo lepiej. Także Maćku, bardzo Ci dziękuję.
3, 2, 1, go! 3, 2, 1, go!
To uczucie, kiedy wyjeżdżasz do Lauterbrunnen w góry, odpocząć trochę od tłumu, od zgiełku. Wow, niesamowita technologia w kasach samoobsługowych. Jak klikniesz, że nie chcesz paragonu, to nic się nie drukuje. Często pytacie o ciekawe historie albo ciekawe osoby ze świata skoków. To patrzcie teraz. To tutaj macie dziewczynę, która do pracy przylatuje sobie paralotnią, a potem robi świetną kawę
Rowerek tam jest.
w takim rowerku. <laughs> Tak. Także jak będziecie w Lauter, to koniecznie wpadajcie na kawkę. Wyobrażacie sobie? Do pracy paralotnią <laughs> zamiast tramwajem? Coś wspaniałego. W Lauter dzieją się niesamowite rzeczy. Dużo osób się wspina, chodzi po górach, jeździ na rowerach. Takie miejsca to dla mnie ciekawe doświadczenie, dlatego że poznaje się innych ludzi, którzy żyją inaczej, świat, w którym ludzie żyją inaczej i okazuje się, że nie każdy żyje od weekendu do weekendu, żeby pójść na imprezę i się napić ze znajomymi. Tylko ludzie robią naprawdę fajne rzeczy i takie miejsca jak tutaj Szwajcaria, Włochy, Austria, Francja. Tutaj jest masa takich ludzi, masa ciekawych ludzi, masa ludzi, którzy mają po 70 lat, a dalej chodzą po górach i mają świetną kondycję. To wszystko jest niesamowite, inspirujące. Trochę glutenu. Czasem droga na skok nie jest tak łatwa i oczywista, jakby się wydawało. No cześć. Nie chcę Was zasypywać szczegółami technicznymi, tym jak pracowałem nad pozycją ciała, nad wybiciem, nad stabilnym lotem. Natomiast takim małym sukcesem dla mnie było otworzenie spadochronu przy ostatnim skoku, już nie przechodząc wcześniej do pozycji płaskiej, tylko robiąc to oburącz. I tak oto wyjazd dobiegł końca.
Kolejny wspaniały wyjazd za mną. Gdybyście chcieli się kiedyś wybrać do Lauterbrunnen, to bardzo polecam. Pracuje tam dużo Polaków, praktycznie w każdym hotelu, w każdej restauracji znajdziecie kogoś z Polski, kto tam pracuje. A gdybyście się tam wybierali, to nie tylko możecie zobaczyć skaczących ludzi z klifów, możecie również zobaczyć wspaniałe wodospady, pojeździć na rowerach elektrycznych po górach.
Powspinać się. Jest tam w ogóle jedna z najpiękniejszych ferrat, na jakich w życiu byłem, a jednocześnie bardzo łatwych, z wieloma atrakcjami, gdzie na przykład przechodzimy sobie na stalowej linie nad jakimś wodospadem albo mamy jakiś ogromny most wiszący kilkaset metrów nad ziemią. Szczegółowo o tej ferracie opowiadam w innym odcinku, do którego też macie link w opisie. Także jeśli jesteście aktywnymi osobami albo po prostu chcecie pojechać w jakieś wyjątkowe miejsce, to Szwajcarię mogę z ręką na sercu polecić. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam teraz taki plan, żeby wrzucać odcinki częściej, związane ze skokami, z podróżami, ze wspinaczką, z jakimiś fajnymi ferratami właśnie, które odwiedziłem. Dlatego zachęcam do subskrypcji kanału i do tego, żebyście byli po prostu na bieżąco. Jeśli podobał się Wam materiał, zostawcie łapkę w górę i dajcie znać, co myślicie o takich skokach. Dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia.